Krzysztof, wielkie gratulacje, jesteś po debiucie w Halo tu Polsat. Jak ty się czujesz chwilę po zejściu z anteny?
To był bardzo emocjonujący poranek, świetne tematy. Jest taka magia jakby wchodzenia w bardzo różne ważne tematy, czasami bardzo poważne, czasami takie śmieszne, czasami luźne. I moim zdaniem ten miks, że to jest taki magazyn treści, to jest bardzo fajne i też dla nas.
Dziękuję.
Dziękuję. Paulinko, dziękuję, super było.
Ja muszę lecieć, ale chciałam serdecznie podziękować i naszym widzom i tym, którzy trzymali za nas kciuki, bo to też niełatwe zadanie. I tobie, Krzysiu.
Też tobie bardzo dziękuję.
No i mam nadzieję, że przed nami bardzo fajny czas w programie.
Buziaczek.
A ja wam gratuluję, było świetnie. Do zobaczenia, Paulina.
Dziękujemy bardzo.
Dzięki, piąteczka.
Trzymaj się.
Dziękujemy.
Do zobaczenia.
Szerokiej drogi, szerokiej drogi.
Miłego dnia, cześć, pozdrów swoich.
To Krzysztof, jak ten dzień zapisze się w twojej pamięci?
No, fantastycznie. Bardzo dużo przygotowań. Przecież my tu tyle razy się spotykaliśmy. Ja miałem prowadzić z Pauliną w piątek w poprzednim tygodniu, ale ponieważ awanturowałem się o kasę, czyli nagraliśmy 18 odcinków awantury o kasę właśnie w tym momencie, no to jakby ciężko byłoby się skupić nad tymi dwoma zadaniami, ale jesteśmy dzisiaj. Jest już pociąg, który jedzie zgodnie ze składem jazdy. Dużo się tu dzisiaj działo, ale przede wszystkim bardzo fajne odczucie, po prostu miło, sympatycznie, na luzie i mam nadzieję, że dla naszych widzów, bo o nich głównie myślę, to był fajny poranek, może inspirujący, może dający dobry nastrój na cały weekend.
Program śniadaniowy to taki program, w którym dość szybko się rozmawia. Jak się czujesz w tej takiej formie szybkiej rozmowy, że wiesz, macie dużo gości, mało czasu?
Dobrze się czuję. Wiesz co, one może nie są aż tak szybkie. One mają tam, powiedzmy, te swoje 7 minut, więc od najważniejsze rzeczy można zapytać. Taka jest formuła, ale też no nie, ciężko by pomyśleć, że to mają być rozmowy półgodzinne, <laughs> więc jednak ta szybkość musi być, bo świat jest szybki, ale tu, gdzie trzeba zwolnić, to zwolnimy, a tu, gdzie można przyspieszyć, przyspieszymy.
Mhm. Ja znam wielu prowadzących, niektórzy chcą się pochwalić swoją wiedzą przed gośćmi, a jak u ciebie jest? To jest tak, że ty im dajesz przestrzeń, żeby oni wypowiadali się w kategorii, którą znają, czy ty gdzieś tam chcesz też im zaimponować?
To jest taki program, w którym cudownie, jeżeli, jak ja oglądam, to myślę sobie cudownie, jeżeli prowadzący nie wie. To jest piękne, że prowadzący może tu nie wiedzieć. Mianowicie czasami oglądam programy, gdzie widzę, że ten prowadzący próbuje przekazać swoją wiedzę, a tymczasem naszymi gwiazdami są nasi eksperci, nasze gwiazdy i tak jakby od nich tą wiedzę czerpiemy, tak jak czerpałby widz przed telewizorem. My jesteśmy takim troszkę jego ustami, jego uchem, jego okiem. I zawsze musimy być z tyłu za naszym gościem, za naszym ekspertem, podążać za nim. To nasi goście, nasi eksperci są gwiazdami tego programu.
Czyli można powiedzieć, że zerujesz swoją wiedzę, nawet jeżeli masz.
Ja ją nawet minusuję.
<laughs> To już tak kończąc naszą rozmowę, Agnieszka i Maciek na uchu często słyszeli kończcie, a jakie komunikaty były w waszym uchu dziś?
To ciekawe, nie.
Ja nie usłyszałem ani razu kończcie, usłyszałem tylko 3, 2, 1, to znaczy, że minuty, które do końca, ale nie było ani razu takiego nacisku, że ma być koniec. Na końcu, kiedy tylko już schodziliśmy z anteny i to trzeba zejść co do ułamka sekundy, to tylko było 10, 9, 8, kończcie nie było ani razu.
Czyli spokój był w waszej słuchawce.
Ogromny był spokój w słuchawce, ogromny spokój na planie i to jest też taki komfort naszej pracy, że mamy ten spokój. Co prawda nie wiem, co się dzieje w wozie w tym momencie, czy jest tam spokój, ale na pewno jeżeli tam są emocje, to to w ogóle nie przenosi się do naszych uszu, do naszego studia.
Jak już zdradzamy tajemnicę, to co dzieje się podczas przerwy reklamowej tu u was w studiu? To jest tak, że wy siedzicie, czy się przygotowujecie do kolejnego wejścia?
Jesteśmy przygotowani, ale mamy szansę zerknąć na to, co jest dalej. Jeszcze raz patrzymy nazwiska gości, żeby to wszystko dobrze powiedzieć. Mamy takie swoje małe stanowisko za tym napisem halo, a tam mamy tylko wodę, no i podwójne espresso oraz scenariusz i my jesteśmy. Dobrze mieć taki moment, kiedy my możemy odsunąć się od wszystkich ludzi, bo to jest ekipy, nie wiem, może 150 osób i możemy chwilę być sami. To jest takie oczyszczające i daje nam możliwość wejścia ze skupieniem w kolejny temat.
Czyli jeżeli ty jesteś w pracy i prowadzisz program, to idziesz tam, jesteś sam i dopiero po zakończeniu masz kontakt z ekipą.
Tak, staram się nie wychodzić w ogóle na korytarz, gdzie dużo się dzieje. Jestem sam, staram się trochę być taki skupiony i to skupienie, które mam jakby z domowego przygotowania do wydania, to skupienie, tę koncentrację staram się przenieść na studio i ten spokój, który mam w sobie.
No to poznaliśmy sekret Krzysztofa Ibisza. Dziękuję bardzo, gratuluję, świetne wydanie i czekamy, za tydzień się widzimy, tak?
Dziękuję, dziękuję. Tak jest, my się widzimy teraz piątek, sobota. My jesteśmy z Pauliną za tydzień, już się nie możemy doczekać, a Państwu życzymy cudownego weekendu.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.